Wyłączność. Taka miłość do starych samochodów potrafi być najgorszą kochanką w związku.
Zaczęło to się um, ubiegłego roku w kwietniu, kiedy byłem z moją małżonką u mojego szwagra. Szukałem miejsca, gdzie mogę wytestować nową kamerę.
Szwagier powiedział, że on, kurczę, takie fajne samochody znalazł i na pewno to będzie coś fajnego. I tak to się zaczęło.
To był zapomniany troszeczkę garaż, w którym było około sześciu oldtimerów.
Potem Jacek stwierdził, że we Włodawie też gdzieś tutaj na pewno są jakieś stare samochody, ponieważ on je widział i że on by chciał je nagrywać.
Czasami jest spontanicznie, zwłaszcza w wakacje tak było, że Jacek do mnie po prostu dzwonił po południu, mówi: słuchaj, tutaj mamy na siedemnastą czy na osiemnastą taki zabytek, jedziemy. No i po pracy szybko wpadam do domu, biorę torby, aparat, całą resztę statyw, no i jedziemy gdzieś, jeszcze nie wiemy gdzie, czasami co nas czeka. No jest taka fajna adrenalinka.
Po roku nagrywania, jeżdżenia po tych wszystkich szopach, łąkach i innych przeróżnych miejscach, no zakochałem się w tych starych samochodach zwanymi oldtimerami. Historie są takie, że często z pokolenia na pokolenie przechodzą takie samochody. Ludzie, którzy kupują takie auta, je trzymają, restaurują, później je po prostu zostawiają, przychodzi to z pokolenia na pokolenie. No i często dzieci tych fanatyków takich aut nie mogą sobie poradzić z tymi samochodami, czyli z utrzymaniem tego wszystkiego i to jak stoi, tak już zostaje.
Historia o pani Rence to oczywiście wszystkim opowiedział. Historia Syrenki pani Renki to już jest już legendy o niej tutaj krążą.
Ogólnie kobieta jest naprawdę fanem motoryzacji. Jeździła począwszy od starych motocykli W S-ek, W F M-ek i innych rzeczy, aż po syreny. Jej mąż założył troszeczkę inne błotniki, które jej się strasznie nie spodobały. I od tamtej pory ta syrena stoi u niej w garażu już ponad dwadzieścia lat, także no, około piętnastu, żeby nie oszukać. Tak się złożyło, że zostałem właścicielem syreny. Mam nadzieję, że żona się nie obrazi.
Ja oczywiście byłam przeciwna, stwierdziłam, że to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto i po co mu taki grat. No ale y, mój mąż potrafi mnie podejść i zawsze nawija makaron na uszy, dużo, dużo mi opowiadał, że on marzył całe życie o takim samochodzie, więc no nie mogłam się nie zgodzić. Zwłaszcza, że stwierdziłam, że to będzie najlepszy prezent za to, że udało mu się rzucić palenie, więc skoro nie pali, to już niech tą syrenę sobie kupi.
Zazwyczaj jak nagrywam, zawsze trafiam dwa. To są na przykład dwie Skody Octavie z sześćdziesiątego roku. To są dwa żuki. Zostały po prostu opuszczone przez ludzi, którzy robili autostradę. Są dwa garbusy, stoją w szczerym polu. Podobno jeździły po wiejskich polach, dróżkach i innych takich rzeczach i siały postrach e, e, w lokalnych wsiach. <laughs>
Nie wiedziałem, że tyle wokół nas jest różnych miejsc, gdzie są ukryte stare pojazdy, I to są naprawdę no, perełki motoryzacji. Ludzie po prostu mają auta pozamykane w stodołach, w których, no, obok których przechodzimy z dnia na dzień, nie zdając sobie z tego w ogóle sprawy.
Ja nie jestem handlarzem, czyli nie kupuję tych wszystkich samochodów, tylko chcę zrobić o nich reportaż, pokazać, że zostały opuszczone, ale nie do końca zapomniane.
O, to jest to.
No to Maćku, opowiadaj.
Piękny maluszek, dziewięćdziesiąty rocznik.
Widzę.
Zrobiony w Syrena jak najbardziej.
Syrena widzę. sto pięć.
Tak.
A tutaj mamy co?
Sami zobaczcie, jakie cacko mamy.
Śliczna, elegancka.
Ale cacka.
Syrenka, model sto jeden, sześćdziesiąty pierwszy rok. To jest pasja. Po zrobieniu takiego samochodu najpierw satysfakcja, że się zrobi ten samochód, a następnie y, pojechać, spotkać się z ludźmi, y, porozmawiać na zlotach, wymienić się swoją historią. Syrena sto pięć została znaleziona na pobliskiej wiosce, kupiona od byłego wójta. Namawialiśmy go, żeby odsprzedał, że Syrena odzyska dawny blask. Po pół roku udało się ją w końcu kupić.
Warto te samochody wskrzesić i pokazać, czyli opowiedzieć ich historię.
Ci akurat panowie mają szczęście, ponieważ ich żony zdają się podzielać ich niezwykłą pasję. Są dzisiaj też zresztą z nami, przyglądają się naszej rozmowie, ale na nich się, na panach się skupimy. Jacek Wawryszuk i Paweł Piędzio. Dzień dobry panowie, witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jakie historie spotykają was, kiedy wy spotykacie historie?
Historię.
<laughs> E, często historie zarośnięte krzakami albo zje, prawie zjedzone przez rdzę.
Nie no, historie są różne. Na przykład ostatnio e, miałem taką sytuację podczas nagrywania, że musiałem uciekać od psów na przykład, nie? No bo było...
W sensie od policji, czy...
E, nie, od zwykłych psów akurat.
Psy strzegły wraku, tak?
Tak, dokładnie. Myślałem, że były dwa, okazało się, że było ich sześć. <laughs> Także, e, ale zdążyłem zrobić ujęcia, także są różne, naprawdę wszelakie e, sytuacje.
Ale niezwykłe jest to, przepraszam, niezwykłe jest to, że ci ludzie, do których trafiacie, często traktują te samochody, które dla was są no, kawałkiem historii, kawałkiem wraku, jako element ich życia tak ważny, że nawet nie chcą ich pokazywać czasami. Podobno, żeby pan odsłonił tę syrenkę ukrytą pod plandeką, spod mchu i paproci ją wydobył, e, trzeba było go sporo namawiać.
Ujawnił.
Dlaczego?
Tak, prawie cztery miesiące to trwało, ponieważ no, y, właściciel, który no, posiada tą syrenkę, mieszka y, no, daleko od Włodawy i y, No ciężko było go namówić na to, tak? Właściciel posesji to z kolei nie jest właścicielem syrenki, musiał uzgodnić z nim, żebyśmy mogli no, wejść i ją odkryć. Także też nie wiedzieliśmy w ogóle, żeby zobaczyć, nie wiedzieliśmy w ogóle, co pod nią znajdziemy, tak?
Ale żeby zobaczyć nawet?
Bo ona stoi pod, ponad dwadzieścia lat pod plandeką i baliśmy się po prostu, że jak odsłonimy tą
Dokładnie.
To się rozpadnie.
plandekę, to zerwiemy lakier, tak, że się rozpadnie, że no nie wiadomo, no nie wiedzieliśmy po prostu, co zastaniemy tam.
A to miłe zaskoczenie. Cała jest, także za
Tak,
I w dobrym stanie.
dobrze zakonserwowana.
jest cała, wystarczy wyjąć.
Powiedzcie panowie, czemu ludzie nie pozbywają się takich starych samochodów, tylko sentymentalnie lub nie wiem z jakiego innego powodu trzymają je w garażach, pod plandekami i w różnych innych dziwnych miejscach?
A, myślę, że to wynika z tego, że po prostu kiedyś, żeby dostać samochód, e, trzeba było e, poczekać na niego, tak? Czyli e, na przykład.
piętnaście lat. No.
<laughs> I kiedy już taki człowiek dostał taki samochód, no to on już go trzymał naprawdę i pod słomą, e, nikomu nie dawał się dotykać. I wydaje mi się, że, że tym to jest spowodowane, żeby oddać to na złom też mu było szkoda.
Trudno się pozbyć skarbu.
A ci ludzie zdają
Dokładnie.
Też wydaje mi się, że, że ludzie nie wiedzą po prostu, co posiadają, jaką to ma wartość i
sobie sprawę z, z wartości? Właśnie.
Często tak jest.
czasami jest tak, że po prostu no, woli, żeby to stało, niż tam komuś oddać, tak?
A czemu zajmujecie się autami, no, z epoki P R L-u, mówiąc, mówiąc wprost, bo mamy dzisiaj takie możliwości, taki rynek, że w zasadzie dowolny oldtimer jest w zasięgu finansowym większości kolekcjonerów, a wy skupiliście się na samochodach, które w tamtym czasie, owszem, stało się po nie piętnaście lat w kolejce, ale traktowane były jak rupiecie na tle zachodnich samochodów.
Mhm.
Dokładnie.
Psuły się, rdzewiały. Czemu dzisiaj ma, ma, mają dla was taką wartość sentymentalną stare syrenki czy maluchy?
O,
No jest to, no wiadomo, polska motoryzacja też po części, no nie wszystkie, trafiamy na różne samochody. No i jeździ coraz tego mniej na, na polskich drogach, nie oszukujmy się.
Czy chronicie polską historię trochę w pewnym sensie, tak?
Też, no i też chcemy, no i namawiamy wszystkich, którzy no, mają finanse i chęci, żeby po prostu no, te samochody odrestaurowywać, żeby one jeździły, żeby nabrały drugiego życia, tak? Może nie ma klimy, ale jest klimat. <laughs>
dokładnie.
A starzy, przepraszam, a, a, a zachodni, <laughs> niekoniecznie starzy kolekcjonerzy zaczynają się interesować polską motoryzacją? Macie taką wiedzę, że polskie duże Fiaty, czy, czy małe Fiaty, czy syrenki trafiają na zachód coraz częściej?
A, a, coraz częściej właśnie trafiają i to są naprawdę coraz większe pieniądze za odrestaurowane takie samochody.
Ile?
No to są w granicach od dziesięciu, od dziesiątek tysięcy nawet do stu tysięcy złotych, także to są...
Zależy jaki.
Czy jak ktoś wstawił do stodoły sobie syrenkę trzydzieści lat temu i dzisiaj ją wyciągnie i sprzeda ją
I nie jeździł nią w ogóle.
No jako ciekawostkę widziałem malucha na przykład ostatnio nowego, który ma tam, nie wiem, około sześćset kilometrów chyba przejechany, pięćdziesiąt trzy tysiące
Niemcowi?
No,
Złotych.
złotych.
Wow.
także w, film, w filmie też możemy zobaczyć, bo to oczywiście wszystko to jest mowa o wrakach Lubelszczyzny, takim filmie, który, który tutaj razem z, Pię-, z, z Pawłem Piędziem, Ksywa, e, realizujemy. I mogę powiedzieć, że na przykład jest bardzo fajny okaz syreny, która ma folię na siedzeniach i ma sześćset jeden kilometrów przykładowo przejechane od nowości.
Świeżutka.
E, I stoi ukryta w garażu, prawda, i nikomu oprócz nas nie udało się jeszcze jej zobaczyć, także naprawdę polecamy.
Niezłe, co?
Czy czegoś szukacie specjalnie? Marzycie o jakimś odkryciu?
Nie, chyba nie. To jest...
Paweł szuka malucha na pewno.
<laughs> Tak.
Marzyli o odkryciu plandeki, ale się udało.
To znaczy mamy parę, parę informacji jeszcze, e, gdzie coś jest.
Gdzie coś jest, tak?
E, no wprawdzie już skończyliśmy nagrania do filmu, e, ale kto wie, myślę, że nie wytrzymamy i sprawdzimy te lokalizacje, bo są naprawdę ciekawe i już nie możemy się doczekać kiedy.
No. Typu zamurowany samochód w garażu właśnie odstawiony jako nowy.
Dokładnie.
Boże, czuję się jak w powieści Edmunda Nienackiego.
Słuchaj, nie trzeba, słuchaj, nie trzeba szukać złotego pociągu.
Takie rzeczy tylko na wschodzie.
Wystarczy, że odnajdziesz w zamurowanym garażu Fiata sto dwadzieścia sześć T nieruszonego.
Nie trzeba. Oni mają złoty pociąg do starych aut i tak, tego się trzymajmy. Panowie, dziękuję wam bardzo.
Bardzo dziękujemy za rozmowę, dziękujemy za spotkanie.
Jeszcze korzystając z okazji chciałem pozdrowić w ogóle wszystkich, którzy, którzy wspierają e,
Dziękujemy.
Wiesz, że to jest odpłatna usługa.
ten projekt.
Tak, ale śmiało, wystawiam fakturę.
Oczywiście. E, no także pozdrawiamy te osoby, które bo, u, no, udostępniły dokładnie te samochody.
Pomogły nam i udostępniły te samochody, także dziękujemy naprawdę bardzo, bo jeszcze nie usłyszeliśmy ani razu nie, także jak na razie wszystko się nam
I zapraszamy.
Może jakbyście poszli na casting na wspólne, jako aktorskie diamenty, bo macie ewidentnie potencjał, też byście nie usłyszeli nie.
udaje i niech tak zostanie.
I państwo również. Może pójdziecie.
Szansa, by spróbować, właśnie nadchodzi.
Kariera.
Kariera.
Filip, przychodzisz do Grażyny, masz ją poderwać.
Ja panią kocham.
Nie.